Trzeci dzień czerwca, poniedziałek, witam na Crypto Flesz w szybkich informacjach z krypto, a także rynków tradycyjnych. Zaczynamy od dwóch konferencji. Pierwsza z nich, dokładnie AIBC Azja, Filipiny. Wschód spotyka Zachód. Jak piszą o nowych horyzontach, AIBC udaje się w przyszłym roku do Manili, łącząc najbystsze umysły branży kryptowalut i przybliżając ich rozległą sieć na zachodzie do azjatyckich dostawców, operatorów i podmiotów towarzyszących. Ich manifest cyfrowe przyspieszenie w miarę jak kraj ich nadal porusza się w przestrzeni po pandemii. Świat biznesu nadał tempo cyfrowej akceleracji, wykorzystując nowe technologie, starając się zabezpieczyć swoje branże na przyszłość. No i tak od Alibaba Cloud otwierającego swoje centrum danych po tym kraju przez singapurską firmę Bain Fontech ogłaszającą The Hive, czyli neutralny telekomunikacyjny obiekt i tam 3000 serwerów. Filipiny wydają się być liderem jako centrum dla firm, które chcą iść do przodu. Zapraszam do zapoznania się, linki pod materiałem. Druga konferencja, dokładnie Belgrad, Serbia i Ethereum Belgrad dla entuzjastów Web3, wyznawców Ethereum w ramach Belgrad Blockchain Week. ETH Belgrad serdecznie zaprasza wszystkich twórców i odkrywców chętnych do dzielenia się wiedzą, która rozpali cały ekosystem. Zarówno konferencja, jak i hackathon mają na celu łączenie podobnie myślących ludzi, zapewniając możliwość realizacji ich najśmielszych pomysłów. Obejmują techniczne i biznesowe aspekty ekosystemu ETH. Jest to trzydniowa konferencja w Belgradzie i będzie gościć wybitnych ekspertów, tych oto tych widzimy, Web3, inżynierów, inwestorów. Uczestnicy mogą ponadto aktywnie uczestniczyć w warsztatach, sesjach startupowych, różnych mniejszych, ale wartościowych wydarzeniach podczas Belgrade Blockchain Week. Hackathon odgrywa kluczową rolę w ekosystemie ETH Belgrad, poświęconym budowaniu nowych i wartościowych rzeczy na Ethereum dzięki większej puli nagród, bardziej atrakcyjnym bounties, hakerzy czy też inne osoby będą mieli szansę zaprezentować swoje innowacyjne pomysły. Jak pisze w manifesto, budujmy razem. Token Unlock w tym tygodniu i jakie mają odblokowania według tego tygodnia jest ich mniej, a ten największy, jak widzimy przy projekcie 4 miliona dolarów HFT, a także 7,5 to jest projekt GAL, tak, zapraszam do zapoznania się. Dzisiejszy dzień, poniedziałek, mapa pozycji long short, no i możemy iść lekko w górę według tych założeń. Co słychać w Azji? Poniedziałek, pobudka, lekki wzrost w obliczu nadziei na obniżki stóp procentowych i wyniki wyborów w Indiach w centrum uwagi. Indeksy oparte na technologii znalazły się wśród najlepszych wyników dnia, a ich wzrost został wzmocniony przez producentów chipów po ulubieńcu rynku Nvidia. Uwaga skupia się także na indyjskich giełdach jako kontraktach terminowych. Te wzrastają. Sondaże wyjściowe wskazywały na zwycięstwo BJP w wyborach powszechnych tego roku. W tym tygodniu uwaga skupi się na decyzjach dotyczących stóp procentowych w Europie, Kanadzie. Zarówno Europejski Bank Centralny, jak i Bank Kanady rozpoczną obniżki stóp procentowych, co może wywołać rozluźnienie polityki pieniężnej na całym świecie. Posiedzenie Fed nastąpi w przyszłym tygodniu. Tam oczekuje się, że bank centralny utrzyma stopy procentowe na stałym poziomie. Giełdy Chin pozostają w tyle w obliczu mieszanych wskaźników PMI. Zdecentralizowana giełda Velocore zhakowana na 10 milionów USD.
Blockchain zkSync Linea została wykorzystana, powodując straty w owej wysokości. Incydent Velocore został początkowo zgłoszony przez Officers Notes, badacza zagrożeń i pisarza. Ten podkreślił utrzymujące się luki w sektorze krypto. Hakerzy zaatakowali tokeny dostawcy płynności, są one integralną częścią działalności giełdy i po włamaniu przenieśli 700 ETH przez łańcuchy do głównej sieci Ethereum. Stabilne pule giełdy zostały nienaruszone, umożliwiając wypłatę środków z tych rezerw. Jak donosi Velocore, zidentyfikowaliśmy mechanizm exploita i konfigurujemy proces negocjacji w łańcuchu. Artykuł post-mortem jest w przygotowaniu. Śledzenie exploita za pomocą powodujących go wskazówek. Więcej aktualizacji wkrótce. Babylon jest liderem w finansowaniu kryptowalut z inwestycją o wartości 70 milionów dolarów. Dzieje się to pod przewodnictwem Paradigm celem pobudzenia zdecentralizowanej gospodarki zabezpieczonej BTC, a to oznacza postęp rozwoju infrastruktury kryptograficznej. Inni inwestorzy to Bullish Capital, Polychain Capital, Galaxy. Inwestycja ta ma na celu realizację celu Babylon, jakim jest stworzenie zdecentralizowanej gospodarki zabezpieczonej Bitcoinem. Ich protokół umożliwia system Proof of Stake, pozyskiwanie kapitału z stakingu Bitcoina. Nigeria stara się o przejrzystość kryptowalut po roku kadencji Tinubu. Branża krypto w Nigerii była mieszanką nadziei i obaw. Zainteresowanie strony sektora stwierdziły, że działania polityka rządu prezydenta Tinubu pozostawiły branżę niejasną w ciągu ostatniego roku. W swoim manifestie wyborczym prezydent zobowiązał się do zalegalizowania technologii krypto i blockchain dla krajowego sektora bankowego, finansowego. Prezydent Salwadoru, zwolennik bitcoina Bukele, złożył przysięgę na drugą kadencję. Pro Bitcoin Salwadoru Bukele został zaprzysiężony na kolejną pięcioletnią kadencję po miażdżącym zwycięstwie w lutym. Bukele to dowód pracy, życzę kolejnych 5 lat. Niech Bóg błogosławi Salwador, oznajmił komentator kryptowalut Kerry Bates. W ciągu 2 lat naprawiliśmy sytuację, która nie została rozwiązana od ponad pół wieku, kiedy krajem rządzi ponad 70 tysięcy terrorystów, którzy pozostawili po sobie więcej ofiar niż konflikt zbrojny, powiedział Bukele. Cointelegraph, szybkie podsumowanie dnia. Szef AI Meta krytykuje Elona Muska za szum informacyjny i teorie spiskowe. Giełdy krypto widzą wejście Ethereum o wartości 3 miliardów dolarów od czasu zatwierdzenia ETF. Matter Labs wycofuje zgłoszenia znaków towarowych ZK po ostrej reakcji branży. Aplikacja Telegram i najlepsze projekty według Social Media X przewijane, a to on, no i tak na Notcoinie jest hamster ostatnio i te inne ikony. Myślę, że to warto dla chętnych do klikania zauważyć. Livecoin Watch, Trending Coins i tutaj pozycje w top 100, zdecydowanie Toncoin, a wchodzi BOM. CoinGecko, ostatnie pozycje wzrostowe i spadki, co tutaj widzimy, już większe wolumeny, większe wzrosty, czerwiec zapowiada się dość ciekawie, też Foxy ma odreagowanie, ale to może być docelowo ciekawe w long term zagraniu, chociaż już wysoka pozycja. Grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, zapraszam wczorajszy Kryptobilans Glassnode, podsumowanie danych z całego tygodnia, dziś nowy wykres, indykator, czy też indykatory XHNG, no niemiła sytuacja tutaj podrzuca Jędrzej, gdzie jeden z adminów na grupie pisał, że zapnijmy pasy, no i cena powędrowała w dół, pobudzenie wzrostów Dynex i w oczekiwaniu na jako Layer 1. La Dolce Vita podrzuca wczesny inwestor Ethereum Polygon, znacznik TLOS hodluje od 22, czekamy, może warto zluknąć, zwrócić na to uwagę. Według Tom kolejna będzie Nexa do wystrzału, a jak pisze Mark z rana po 6 rano właśnie dokupił ZEP, duża aktualizacja niedługo, totalnie bezpodstawny FUD wywołany przez ziomka, który przepadł, stable pomimo spadku trzyma PEG i jak widać protokół działa. Pisałem wcześniej, w mojej ocenie kurs opadnie i ZEP odżyje, może warto temu zwrócić uwagę. Kryptospekulacja podgrupy, tutaj zapraszam także inne tematy. I standardowo losujemy wczorajszego zwycięzcę dnia w komentarzach. A ten zwycięzca dnia trafi do zwycięzcy miesiąca kolejno i tam $50. Radbo 2619 Temania. Radbo 2619. No tak, Temania zrobiła ładny wynik de facto. Oczywiście dwie strony płotu, memecoinowo, no i warto, kto tam wkładał, to wyciągać zyski, czy też może coś dalszego realizować, zagłębić się w informacje i szukać dalej. Kryptospekulacja, poniedziałek, dziękuję.